Modlitwa cudowna do Jezusa o uzdrowienie każdej choroby. O Panie Jezu Chryste, lekarzu lekarzy, Królu królów i Panie panów, kłaniamy się przed Twoją nieporównywalną majestatycznością, uznając, że jesteś Stwórcą życia, Twórcą wszechświata i Zbawcą naszych dusz. Ty jesteś Alfa i Omega, początek i koniec. Ten, który ma władzę nad każdą chorobą, bólem, cierpieniem i trwogą. Nie ma granic dla Twojej mocy, gdyż zostałeś namaszczony przez samego Boga Ojca od wieczności, abyś był nosicielem uzdrowienia i zbawienia. W Tobie, o Panie, nie ma choroby niemożliwej do wyleczenia. Nie ma rany, która nie mogłaby zostać przywrócona, ani bólu, który nie mógłby zostać ukoiły. Twoja obecność jest światłem dla tych, którzy są w ciemnościach, balsamem dla cierpiących i nadzieją dla tych, którzy już nie widzą wyjścia. Dziś, w tej świętej chwili, wołamy o Twoje cudowne działanie, o Jezu, gdyż wiemy, że Ty jesteś jedyny, który może dotknąć każdej chorej części Twoją ręką, pełną współczucia i mocy. Przychodzę do Ciebie, Panie, jako kruche naczynie, przynosząc moje słabości, moje bóle, moje ograniczenia i moje lęki. Uznaję, że jestem mały przed Twoją nieskończoną mocą, ale wiem, że nie jestem niewidzialny dla Twoich oczu. Znajesz każdy szczegół mojego ciała, umysłu i duszy. Znajesz każdy organ, każdą tkankę, każdą komórkę, która woła o odnowienie. Żaden aspekt mojego zdrowia nie jest przed Tobą ukryty, gdyż jesteś Bogiem, który wszystko wie i wszystko może. Wołam teraz o Twoją obecność, o Jezu, abyś przyszedł na spotkanie tego serca, które pragnie uzdrowienia i wyzwolenia. Niech Twój Duch Święty zstąpi na mnie jak chmura chwały, otaczając mnie swym niezmierzonym pokojem i miłością. Niech Twój boski dotyk osiągnie każdą część mojego istnienia, przynosząc odnowienie tam, gdzie jest zmęczenie, siłę tam, gdzie jest słabość i życie tam, gdzie jest śmierć. O Jezu, dziś wspominam doskonałe ofiary, które złożyłeś na krzyżu Golgoty, gdzie wylałeś swoją drogocenną krew z miłości do ludzkości. Ta krew, tak czysta i potężna, jest uzdrawiającym balsamem, który teraz wzywam nad sobą. Niech płynie jak rzeka miłosierdzia, oczyszczając i oczyszczając każdą ranę, każdą bliznę, każdy uraz, który mieszka w moim ciele i w mojej duszy. Niech wnika w głąb mojego istnienia, osiągając osłabione narządy, zapalone nerwy, złamane kości i osłabione mięśnie. Niech ta święta krew przywraca uszkodzone komórki, neutralizuje wirusy, usuwa toksyny i odwraca każdy proces degeneracji lub choroby. O Panie, wierzę, że Twoja krew ma moc, by przekształcić śmierć w życie, chaos w porządek, a ból w radość. Wierzę, że tak jak uzdrawiałeś chorych podczas swojej ziemskiej służby, ciągle wyciągasz swoje współczujące dłonie do dziś, dotykając tych, którzy wołają do Ciebie z wiarą.
Panie Jezu, proszę, aby Twój boski dotyk osiągnął także mój umysł, który często jest napastowany przez negatywne myśli, lęk, strach i depresję. Niech Twoje światło świeci w ciemnościach mojego rozumienia, rozpraszając całe zamieszanie umysłowe, całe emocjonalne zmęczenie i wszelkie uczucie beznadziejności. Niech Twój Duch Święty odnowi mój umysł, jak obiecałeś w Słowie, przynosząc jasność, pokój i mądrość. Oświadczam z wiarą, że żadna choroba psychiczna nie może pozostać przed Twoim potężnym imieniem. Tak jak wypędzałeś demony i uzdrawiałeś opętanych w przeszłości, proszę teraz, abyś uwolnił swoją władzę nad każdą złowrogą wpływem, który próbuje ukraść mój wewnętrzny spokój. Niech Twoje słowo będzie tarczą ochronną wokół moich myśli, chroniąc mnie przed wszelkim złem i napełniając mnie nadzieją. O Jezu, jesteś wielkim pocieszycielem, tym, który rozumie nasze walki i współczuje naszym słabościom. Dziś chcę złożyć przed Tobą wszystkie moje zranione emocje, wszystkie moje złamane serca i wszystkie moje wylane łzy. Proszę, abyś uzdrowił rany mojego serca, te, które zostały spowodowane okrutnymi słowami, traumami przeszłości lub głębokimi rozczarowaniami. Niech Twoja bezwarunkowa miłość przywróci moje poczucie własnej wartości, uzdrowi moje niepokoje i sprawi, że poczuję się kochany i ceniony jako ukochane dziecko niebieskiego Ojca. Niech Twoja obecność wypełni tę pustkę, którą czasami czuję w sobie, wypełniając ją Twoją radością, pokojem i pełnią. Niech nauczę się spoczywać w Tobie, wiedząc, że jesteś wystarczający, aby zaspokoić wszystkie moje potrzeby i uzdrowić wszystkie moje emocjonalne rany. Podczas gdy się do Ciebie modlę, o Jezu, z całą pewnością oświadczam, że jesteś Panem życia i śmierci, zwycięzcą wszystkich bitew i zniszczycielem wszelakich chorób. Wierzę, że w chwili, gdy przywołujesz coś do istnienia, staje się to rzeczywistością. Dlatego prorokuję nad sobą, że uzdrowienie zaczyna się teraz, w tej właśnie chwili, zgodnie z Twoją doskonałą wolą. Oświadczam, że żaden nowotwór, wirus, bakteria czy zło nie może oprzeć się mocy Twojego imienia. Oświadczam, że każdy osłabiony organ zostanie wzmocniony, każda upośledzona funkcja przywrócona, a każdy ból złagodzony. Oświadczam, że boskie zdrowie, które jest Twoim pierwotnym planem dla człowieka, będzie objawione we mnie zgodnie z Twoją łaską i miłosierdziem. Panie Jezu, chcę Tobie oddać całą moją ufność, porzucając wszelką wątpliwość czy niewiarę. Pomóż mi mocno wierzyć w Twoją nadprzyrodzoną moc, nawet gdy znaki jeszcze nie są widoczne dla moich naturalnych oczu. Naucz mnie całkowicie na Tobie polegać, wiedząc, że jesteś wierny, aby spełnić wszystkie swoje obietnice. Umacniaj moją wiarę, abym mógł iść drogą zwycięstwa, wiedząc, że jestem już uzdrowiony przez dokonaną pracę na krzyżu. Niech Twój Duch Święty będzie mnie nadal prowadził i wspierał na każdym kroku tej podróży uzdrawiania, napełniając mnie pokojem, nadzieją i zaufaniem do Twojego działania.
Z gorliwością wołam, aby Twój boski dotyk dotarł do najgłębszych obszarów mojego istnienia, gdzie ból wydaje się osiadł jak stały cień. Niech każda fizyczna choroba zostanie wykorzeniona przez Twoją suwerenną władzę, gdyż uznaję, że nie ma choroby ani zła, które mogłyby oprzeć się mocy Twojego chwalebnego imienia. Panie, wiem, że jesteś Bogiem, który czyni cuda, przekształca niemożliwe w możliwe i sprawia, że życie wyrasta tam, gdzie była tylko śmierć. Dlatego proszę, abyś przybył teraz ze swoją uzdrawiającą mocą, przywracając każdy osłabiony organ, każdą uszkodzoną tkankę i każdą upośledzoną funkcję. Niech Twój Duch Święty dmucha na mnie jak orzeźwiający wiatr, rozprasza wszystkie dyskomforty, bóle i cierpienia. O Jezu, wołam, aby rozpaczliwe diagnozy zostały odwrócone przed Twoją nieskończoną mocą. Niezależnie od tego, jaki werdykt medyczny został postawiony, oświadczam, że on nie ma ostatniego słowa o moim życiu. Ostatnie słowo należy do Ciebie, o Zbawicielu, gdyż Ty jesteś Panem życia i śmierci. Wierzę, że tak jak wskrzesiłeś Łazarza po czterech dniach w grobie, możesz wskrzesić każdą część mojego bytu, która umiera. Tak jak uzdrowiłeś ślepego Bartymeusza, przywracając mu wzrok, możesz przywrócić jasność moim fizycznym i duchowym oczom. Tak jak uzdrowiłeś kobietę, która cierpiała na krwawienie przez dwanaście lat, możesz zatrzymać każde fizyczne lub emocjonalne krwawienie, które niszczy moje zdrowie i duszę. Oświadczam, że żadna choroba nie może przetrwać przed Tobą, gdyż jesteś Bogiem, który pokonał grzech, śmierć i piekło. Panie, modlę się także o myśli, które często mnie napastują, przynosząc strach, lęk i beznadziejność. Proszę, abyś przyszedł ze swoim niezmierzonym miłością i doskonałym pokojem, uspokajając burzę wewnątrz mnie. Rozbij każdą więź mentalną, która próbuje mnie uwięzić w cyklach negatywności, zamieszania lub rozpaczy. Niech Twój Duch Święty odnowi mój umysł, jak jest napisane w Twoim słowie. Nie kształtujcie się według tego świata, ale przekształcajcie się przez odnowienie waszego umysłu. Rzymian dwanaście dwa. Niech każdy myśl sprzeczny z Twoim celem zostanie schwytany i poddany Twojej woli. Oświadczam, że pokój przekraczający wszelkie rozumienie strzeże mojego serca i umysłu w Chrystusie Jezusie, odpychając każde ataki wroga przeciwko mojemu zdrowiu psychicznemu i emocjonalnemu. O ukochany Jezu, znasz moje łzy, moje walki i moje słabości. Wiesz, jak bardzo pragnę ulgi, uzdrowienia i wyzwolenia. Dziś powierzam Ci wszystkie swoje bóle, wiedząc, że jesteś jedynym, który potrafi osuszyć każdą łzę i napełnić moje serce pociechą. Niech Twoja miłość otacza mnie jak ochronny płaszcz, odpychając każde uczucie samotności, odrzucenia czy opuszczenia. Napełnij mnie swoim duchem radości, aby nawet wśród prób mogłem Cię wysławiać i gloryfikować. Niech Twoja obecność będzie moim bezpiecznym schronieniem, gdzie mogę odpocząć wiedząc, że będziesz się mną opiekował z czułością i wiernością.
Panie, modlę się także za tych, którzy są wokół mnie i cierpią z powodu fizycznych, psychicznych lub emocjonalnych chorób. Wołam o uzdrowienie i odnowę dla każdej osoby przechodzącej trudne chwile, stawiającej czoła trudnym diagnozom lub dźwigającej ciężkie brzemię. Niech Twoja łaska dosięgnie ich w sposób nadprzyrodzony, przynosząc pocieszenie, siłę i nadzieję. Użyj mnie, Panie, jako narzędzie Twojego uzdrowienia i współczucia. Niech moje słowa, postawy i modlitwy odzwierciedlają Twoją miłość i świadczą o Twojej transformatywnej mocy. A teraz, o Jezu, z niezłomną wiarą oświadczam, że uzdrowienie jest w tej chwili zapieczętowane w moim ciele, umyśle i duchu. Prorokuję, że wszelkie zło dręczące moje zdrowie zostanie wykorzenione i odrzucone, nie pozostawiając żadnych śladów. Niech każdy organ, każdy mięsień, każda kość, każdy nerw i każda komórka będzie odnowiony przez Twoją chwałę. Niech krew przelana na krzyżu nadal płynie nade mną jako uzdrawiający balsam, oczyszczając i przywracając wszystko, co wymaga odnowy. Oświadczam, że boskie zdrowie, które jest Twoim pierwotnym planem dla mnie, objawi się w moim życiu zgodnie z Twoją doskonałą wolą. Żaden ludzki diagnoza, żaden raport medyczny i żadne słowa porażki nie mogą przetrwać przed Twoim żywym i skutecznym słowem. Wierzę, że jestem już uzdrowiony przez dokonaną pracę na krzyżu i przyjmuję tę prawdę z wdzięcznością i chwałą. O Jezu, mój Panie i Zbawicielu, chcę Cię czcić całym sercem za wysłuchanie tego wołania. Dziękuję Ci, że jesteś Bogiem, który nigdy nie zawodzi, zawsze odpowiadasz na nasze błagania z miłością i miłosierdziem. Jestem wdzięczny, że jesteś lekarzem lekarzy, wiecznym pocieszycielem i odtwórcą wszystkich rzeczy. Dziękuję Ci za cud, który już działa w moim życiu i za moc, która będzie działała dalej, aż do pełnego spełnienia dzieła. Moja ufność jest mocno oparta na Tobie, gdyż wiem, że jesteś wierny w spełnianiu wszystkich swoich obietnic. Błogosławię Twoje imię, wywyższam Twoją majestatyczność i oświadczam, że jesteś godzien całej czci, chwały i uwielbienia. Drogi bracie lub siostro, która modlisz się razem ze mną, pamiętaj, że ta modlitwa jest potężnym narzędziem do przywoływania obecności Jezusa w Twoim życiu i zdrowiu. Zachęcam Cię do dzielenia się tą modlitwą ze wszystkimi, którzy potrzebują pilnego uzdrowienia, rodziną, przyjaciółmi, kolegami lub kimkolwiek, kto stawia czoła trudnościom. Nie lekceważ mocy wspólonej modlitwy, ponieważ może ona być kanałem, przez który Bóg objawi swoje cuda w czyimś życiu. Wraca do cudownej modlitwy do Jezusa o uzdrowienie każdej choroby, kontynuując gorliwe wołanie, głęboko nurkując w transformującą moc Jezusa Chrystusa, naszego Zbawiciela i boskiego Lekarza. Niech każde słowo tej modlitwy będzie okrzykiem wiary, pochwałą Twojego imienia i żarliwą prośbą o Twoje cudowne działanie. O Jezu, Ty, który jesteś Panem życia, Alfa i Omega, początkiem i końcem całego stworzenia, spójrz teraz na każdą duszę, która łączy się w tej modlitwie.
Znasz, Panie, każdą chorobę, która dręczy ciała, każdy myśl, która zamąca umysły, każdy ciężar, który przytłacza serca. Jesteś Bogiem, który widzi, Bogiem, który bada, Bogiem, który kocha miłością nieporównywalną. Przyjdź, Jezu, swoim delikatnym i potężnym dotykiem i twórz cuda w każdej komórce ciała tych, którzy wołają do Ciebie. Niech Twoja boska światłość przenika głęboko, przywracając tkanki, organy, kości i nerwy. Tam, gdzie jest stan zapalny, niech będzie ulga. Tam, gdzie jest słabość, niech będzie siła. Tam, gdzie jest choroba, niech będzie pełne zdrowie. Wołamy, Panie, o Twoim interwencji w każdej komórce, w każdym atomie, w każdej cząsteczce istoty tych, którzy cierpią. Niech Twój Duch Święty, Pocieszyciel, krąży jak rzeka życia, oczyszczając każdą nieczystość, rozpuszczając każdy ból, wymazując każdą plamę choroby. Niech chore komórki będą odnawiane, układy ciała będą harmonizowane, a idealna równowaga boskiego stworzenia będzie przywrócona. Powiedziałeś, Panie, w Jeremiaszu trzydzieści jedenaście, bo przywrócę Ci zdrowie i uzdrowię Twoje rany, mówi Pan. Wierzymy w tę obietnicę, Jezu. Wierzymy, że Twoja moc nie ma granic i że Twoja wola jest doskonała. Ale o Zbawicielu nie prosimy tylko o uzdrowienie ciała. Wołamy także o uzdrowienie duszy i umysłu. Wiemy, że często fizyczna choroba towarzyszy męczącym myślom, bezsenności, wątpliwościom, które niszczą, lękom, które paraliżują. Dotknij, Jezu, każdego zmęczonego myślenia. Przynieś jasność tam, gdzie jest zamieszanie, pokój tam, gdzie jest lęk, nadzieję tam, gdzie jest rozpacz. Niech Twoja głos, który uciszył burzę na Morzu Galilejskim, uspokoi teraz wewnętrzne burze każdego serca. Niech Twoja obecność będzie balsamem namaszczającym każdą emocjonalną ranę, każdy uraz z przeszłości, każdą obecną trwogę. Panie, spójrz na strapione serca, na tych, którzy dźwigają ciężar poważnych diagnoz, wieści, które zachwiewają wiarą, niepewności, które odbierają radość. Prosimy Cię, Jezu, abyś odwrócił niemożliwe diagnozy w oczach ludzkich. Ty jesteś Bogiem niemożliwości. Sprawiłeś, że ślepi widzieli, paralitycy chodzili, trędowaci byli oczyszczeni. To, co niemożliwe dla lekarzy, jest możliwe dla Ciebie. Niech badania będą powtarzane i ujawnią Twoją chwałę. Niech lekarze będą zaskoczeni Twoją mocą. Niech rodziny zbiorą się, aby chwalić Twoje imię, świadcząc, że to, co było śmiercią, stało się życiem. To, co było bólem, stało się pieśnią, a to, co było chorobą, stało się cudem. Wołamy Jezu, aby każdy ból zniknął w tej chwili. Niech chroniczne bóle, ostre bóle, bóle odporne na leczenie zostaną rozpuszczone przez Twoją miłość. Niech Twoja drogocenna krew przelana na krzyżu omyje każdą chorobę, każde przekleństwo, każde dzieło wroga. Oświadczam w Twoim imieniu, że każda choroba pada teraz na ziemię. Niech każdy duch choroby zostanie wypędzony, niech każdy jarzmo ucisku zostanie złamane. Powiedziałeś, Panie, przez Jego rany jesteśmy uzdrowieni.
Wierzymy, Jezu, że Twój krzyż jest naszym zwycięstwem, że Twoje poświęcenie jest naszym odkupieniem, że Twoja zmartwychwstanie jest naszą nadzieją. Prosimy Cię, Panie, aby pokój powrócił do ciała i duszy tych, którzy się modlą. Niech Twoja szalom, Twoja pokój przekraczający wszelkie rozumienie otacza każdą osobę jak płaszcz miłości. Niech sen powróci jako spokojny, niech apetyt zostanie przywrócony, niech radość życia zostanie ponownie zapalona. Niech każdy, kto się modli, poczuje w tej dokładnej chwili Twoją rękę spoczywającą na jego głowie, Twoją głos szepczącą: nie bój się, bo ja jestem z Tobą. Niech wiara będzie wzmocniona, nadzieja odnowiona, a miłość do Ciebie rośnie jak niegasnący płomień. Oświadczamy, Jezu, że uzdrowienie jest teraz zapieczętowane przez wiarę. Niech każda osoba, która podnosi swój głos w tej modlitwie, otrzyma namaszczenie uzdrowienia, pewność Twojej odpowiedzi, zaufanie do Twojego działania. Niech wątpliwość zostanie zastąpiona przekonaniem, strach odwagą, słabość siłą Twojego ducha. Wołamy, aby ta modlitwa była kamieniem milowym, momentem przełomowym, chwilą, w której Twoja moc objawia się tak jasno, że nikt nie może zaprzeczyć, że Ty jesteś żywym Bogiem, Bogiem, który uzdrawia, Bogiem, który przywraca. A teraz, Jezu, oddajemy Ci cześć. Cześć Twojemu imieniu, które jest nad wszystkimi imionami. Cześć Twojej majestatyczności, która wypełnia niebo i ziemię. Cześć Twojej miłości, która nigdy nie zawodzi. Cześć Twojej wierności, która trwa na wieki. Dziękuję Ci, Panie, że słyszysz każde błaganie, że widzisz każdą łzę, że znasz każdą potrzebę. Dziękuję Ci, że nawet zanim skończymy tę modlitwę, już działasz, poruszasz góry, otwierasz drogi, objawiasz cuda. Dziękuję Ci, że Twoja chwała jest objawiana, że życia są transformowane, że ciała są uzdrawiane, że dusze są zbawiane. O Jezu, nasz Zbawicielu, nasza schronieniu, nasz przyjacielu, przyjmij całą czcią, całą chwałę, całą pochwałę. Niech Twoje imię będzie wywyższone w każdym świadectwie, które nadejdzie, w każdej historii uzdrowienia, która zostanie opowiedziana, w każdym życiu, które zostanie przywrócone. Wierzymy, że cuda dzieją się teraz, że łańcuchy są łamane, że Twoja moc płynie jak rzeka. Dziękuję Ci, że jesteś tym samym wczoraj, dziś i na wieki. Dziękuję Ci, że nigdy nas nie opuszczasz, że nigdy nie pozostawiasz nas samych, że zawsze wyciągasz rękę, aby nas podnieść. A teraz, drodzy bracia i siostry, którzy towarzyszą w tej modlitwie, zachęcam Was z całego serca. Dzielcie się tą cudowną modlitwą ze wszystkimi, którzy potrzebują pilnego uzdrowienia. Nieście to słowo wiary do chorych, do zniechęconych, do tych, którzy stracili nadzieję. Niech ono dotrze do szpitali, domów złamanych serc. Niech stanie się łańcuchem cudów, łączącym ludzi w jednym wołaniu o moc Jezusa. I nie zapominajcie o subskrypcji kanału, o byciu częścią tej rodziny modlitwy, gdzie będziemy kontynuować wołanie, chwalenie i świadectwo cudów, które Pan czyni. Tutaj modlimy się z wiarą, modlimy się z miłością, modlimy się, aby życie było dotykane i transformowane. Niech pokój Chrystusa będzie z wami wszystkimi. Niech uzdrowienie będzie waszym dziedzictwem. Niech imię Jezusa będzie gloryfikowane. Amen.